W filii Biblioteki Publicznej w Zagorzycach Dolnych otwarto wystawę miniatur Józefa Woźnika Ocalić od zapomnienia dawne Zagorzyce. Wystawa prezentuje dawne zawody, budynki, przedmioty i urządzenia używane przez mieszkańców dawnej wsi. Wystawa Józefa Woźnika stanowi hołd dla historii i dziedzictwa wsi, ukazując ją w miniaturowej skali. Miniatury odzwierciedlają dawne Zagorzyce, przenosząc zwiedzających w podróż przez czasy minionych epok. Inicjatorką zaprezentowania ich w Bibliotece Publicznej w Zagorzycach Dolnych jest bibliotekarz Katarzyna Róg.
Byłam z koleżanką na szkoleniu dotyczącym kultury lasowiaków i tam jedna z bibliotekarek powiedziała, powiedziała, że ma świetną wystawę miniatur pokazującą, jak dawniej ludzie żyli we wsi i to jest wieś Zagorzyce. A ja tak, matko, z Zagorzyc? No i tak powoli, powoli przypomniałam sobie, że przecież byłam sama na takiej wystawie, na wernisażu w naszym Powiatowym Centrum Edukacji Kulturalnej w Ropczycach. I rzeczywiście to są ciekawe miniatury pokazujące dawne życie na wsi, jak ludzie sobie musieli radzić, ręcznie pracować, ewentualnie z pomocą konia. I y, zrobiłam tę wystawę. To było wyzwanie. Y, ale y, tej wystawie miniatur y, towarzyszą także fotografie dawnych Zagorzyc, y, pokazujące, jak ludzie dawniej żyli też, jak wyglądały domy. Nawet pod strzechą udało mi się znaleźć takie fotografie. Y, I jak wyglądały kościoły, które już nie istnieją. Y, na przykład kościół z Góry Ropczyckiej, do którego y, część Zagorzyc przecież należała, Zagorzyce Dolne. Znalazłam też, jak studnie wyglądały. Teraz każda pani sobie myje ręce, pierze i nie myśli o tym, ile wody zużywa. Dawniej to trzeba było wszystko przynieść we wiadrach. Także jest to ciekawa, zwłaszcza edukacyjnie, wystawa.
Wystawie przyświeca dodatkowy cel.
Chciałam pokazać, jak żyli ludzie w Zagorzycach za życia kapitana Karola Chmiela, którego imię teraz otrzyma nasza szkoła w Zagorzycach Dolnych. Także można popatrzeć też, jak to wyglądało za, za tamtych czasów.
W trakcie wernisażu autor miniatur Józef Woźnik opowiedział, czym się kieruje i inspiruje przy tworzeniu takich dzieł.
Bardzo mi szkoda było te rzeczy, które są, co były po prostu używane na co dzień, zostały niszczone. I tak sobie pomyślałem, za, trzeba ocalić do zapomnienia. Więc tak pomyślałem, że próbuję ja to zacząć. I tego, i tego się uskładało po prostu dość dużo. Pomału wykonywałem. I także I jestem z tego zadowolony, bo tego trochę jest. Ludzie oglądają, starsi ludzie po prostu przypominają sobie te czasy dawne. Młodzież, no to dzieci, młodzież to tego. Ale to mnie najbardziej zadowala, że, że młodzież szkolna wycieczki robi, robi po prostu tam, gdzie ta moja wystawa jest. I tam jest po prostu opisane, omawiane, jak to, co się to działo da- dawniej. I to mnie bardzo zadowala, że to, te wycieczki po prostu są aktualne i dość często po prostu używane do oglądania tych moich maluchów.
Tworzenie miniaturowych eksponatów wymaga precyzji i ogromnej staranności. Dzięki niewątpliwemu talentowi wszystkie miniatury Józefa Woźnika oddają autentyczność starodawnych urządzeń.
Starałem się, żeby właśnie ta autentyczność była po prostu zgodna do wykonania i identycznie po prostu. Na przykład warsztat tkaczki wykonywałem tak po prostu, że jak idealnie. I co się okazało, że jeszcze takie dostawki jakieś przyboczne po prostu tam jeszcze są, które po prostu najpierw musiałem nici wziąć, potem na kołowrotek, na motowidło musiałem go pokręcać, potem znowu to zdejmowane i tu umieszczałem po prostu na, na tym warsztacie.
Czy zadbał pan o, zadbał pan o każdy szczegół, pan zadbał?
Każdą nitkę musiałem, tak, jeszcze każdą nitkę musiałem tam po prostu do oczka włożyć, przeciągnąć przez grzebień i tego. I tu i oryginalnie po prostu, żeby było to zrobione właśnie jest kawał chodniczka na tym warsztacie. I to mnie właśnie zadowoliło. To była dość pierwsza rzecz, którą po prostu wykonałem.
W jaki sposób powstają miniatury?
Sklejka i styropian. To właściwie tego. Potem to wszystko ja wykonałem, pokładłem po prostu klejem, które po prostu mogłem tego zabezpieczyć od, od niszczenia. Tym klej taki po prostu uniwersalny. Także tutaj jest wszystko zalakierowane po prostu tym klejem, żeby po prostu się nie, nie niszczyły te rzeczy.
Ze względu na duży walor edukacyjny Biblioteka Publiczna w Zagorzycach Dolnych zachęca wszystkich mieszkańców, a także uczniów z okolicznych szkół do odwiedzania wystawy.